Dobry wieczór w środę ósmego dnia stycznia. Aleksandra Rutkowska, zapraszam na przegląd wydarzeń ze świata. A w programie Wolność czy dezinformacja? Cybergigant wprowadza nowe zasady moderacji treści. Gigantyczne pożary trawią Los Angeles. Żywioł jest tak silny, że widać go na zdjęciach z kosmosu. Na koniec nowe władze w Ganie zaprzysiężone. Czy wyciągną kraj z gospodarczego kryzysu? Tak dużych zmian użytkownicy Facebooka czy Instagrama nie widzieli od lat. Koncern rezygnuje z programów, które weryfikowały autentyczność informacji na platformach. Zmiany bliższe będą temu, co u siebie na Xie proponuje Elon Musk, czyli odpowiedzialność za treści zostanie po stronie jej odbiorców. Administracja Trumpa, dla której niewątpliwie jest to ukłon, ustami Muska komentuje, że to fajne.
Zamiast niezależnych weryfikatorów faktów i automatycznych systemów moderacyjnych, treści na platformie Facebook sprawdzać będą wolontariusze ze społeczności użytkowników.
Built a lot of complex systems to moderate content.
Stworzyliśmy wiele złożonych systemów do moderowania treści, ale problem z nim polega na tym, że popełniają błędy.
But the problem with complex systems is they make mistakes. Even if they accidentally censor just one percent of posts, that's millions of people.
Nawet jeśli błędnie ocenzurują zaledwie jeden procent postów, wciąż dotyczą milionów ludzi.
And we've reached a point where it's just too many mistakes and too much censorship.
Doszliśmy do punktu, w którym jest zbyt wiele błędów i zbyt wiele cenzury.
The recent elections also feel like a cultural
Z takiego obrotu spraw zadowolony jest prezydent-elekt Donald Trump.
To była bardzo dobra konferencja prasowa. Myślę, że Facebook przeszedł długą drogę.
I think they've, honestly, I think they've come a long way. Meta.
Komentatorzy podkreślają, swoją decyzją Zuckerberg robi ukłon w stronę nowego prezydenta Stanów Zjednoczonych, tego samego prezydenta, któremu niemal dokładnie cztery lata temu zablokował konto.
Well, this is a big win for free speech.
To wielka wygrana wolności słowa, walka, w którą konserwatyści angażowali się od sześciu lat, kiedy zaczęła się wielka cenzura wśród gigantów technologii, a Meta stała się jednym z największych winowajców.
Uh, you know, this has been a fight that conservatives have been engaged in now for really six years, uh, when the big tech censorship stuff really started. And Meta was one of the worst offenders.
Zgodnie z nowym regulaminem użytkownicy będą mogli swobodnie, bez żadnych ograniczeń wypowiadać się w tematach takich jak imigracja czy tożsamość płciowa.
If Meta takes this position, if Facebook allows lies to spread faster than the facts, it will splinter our reality, it will break down the shared reality, making
Największym problemem jest odpowiedzialność. Jeśli Meta pozwoli kłamstwom rozprzestrzeniać się szybciej niż fakty, to rozbije naszą rzeczywistość, uniemożliwiając uprawianie dziennikarstwa i funkcjonowanie demokracji.
Na razie zmiany weszły w życie tylko w Stanach Zjednoczonych. Mark Zuckerberg zapowiada jednak, że prędzej czy później dotrą także do Europy. Jednocześnie prezes Mety podkreśla, że skutecznie będą mu w tym przeszkadzać unijne regulacje.
A ze mną gość Mikołaj Nowak, ekspert do spraw nowych mediów. Dobry wieczór, dziękuję, że jesteś z nami. Zacznijmy od tego, bo jest to oczywiście kwestia odpowiedzialności, ale to nie jedyny wątek, który w tych dużych zmianach możemy zaobserwować.
Dobry wieczór pani, pani redaktor, dobry wieczór państwu. Oczywiście kwestia odpowiedzialności jak zawsze jest tutaj kluczowa, ale jak to w przypadku ogromnego biznesu, mówimy również o tym, co przechodzi w strukturze tak zwanej podświadomości, czyli zamysł jest również inny. Rezygnacja koncernu Meta, zaznaczam koncernu, bo to jest kilka serwisów społecznościowych i najpopularniejszy na świecie komunikator, im bardzo zależy na tym, żeby generować ruch w sieci, więc oddanie de facto sprzątania serwisu w ręce użytkowników to jest nic innego jak przytrzymanie ich dłużej również na, platform- na platformie.
Przytrzymujemy ich dłużej, ale też nie odpowiadamy za to, co się może w sieci pojawiać. Ja się od razu zastanawiam, jakie to może nieść konsekwencje dla odbiorców tych treści.
Konsekwencje mogą być niestety rozmaite, w tym oczywiście, jak się domyślamy tutaj z panią redaktor i z państwem, negatywne. Dlatego, że tam, gdzie nie działa pewien określony system, który został powołany do swojego działania, tam krótka droga po prostu do anarchii. I jeżeli przekładamy wagę w ocenie sytuacji z profesjonalnych fact-checkerów, czyli ludzi, którzy, powiem kolokwialnie, żyją z tego, żeby weryfikować informacje, tak jak państwo dziennikarze, w ręce użytkowników, którzy nie mają pojęcia o tym, czym jest wartościowa informacja i mogą mieć intencję dezinformacji, no to w tym momencie może pojawić się bardzo duży problem.
Ale pojawia się też płaszczyzna, bo to, co zrobił Zuckerberg teraz, to jest bardzo podobne do tego, tej polityki, którą wprowadził Elon Musk, przejmując Twittera. Teraz nazywamy to X-em i tam są już badania, które mówią, że to stworzyło płaszczyznę do takich skrajnie prawicowych narracji. Pytanie, czy to jest właśnie teraz dla tych big techów ta płaszczyzna, która będzie się w tym kierunku rozszerzać i rozwijać.
Tutaj zasadniczo powinniśmy wyjaśnić, że nie istnieje big tech bez nieuwikłania w politykę. To są ze sobą całkowicie scalone pojęcia i platformy. W tym momencie, jeżeli głos oceny, zaznaczam oceny, jest przekazany w ręce użytkowników, to jaką ktokolwiek, jakikolwiek operator platformy może mieć pewność, że dana grupa użytkowników nie zmówiła się po to, żeby nie przeforsować skali na swoją korzyść. Oczywiście mówimy o zagadnieniach politycznych, ale nie tylko. Ta skala się bardzo mocno powiększa i może dotyczyć każdego etapu życiowego.
Te zmiany są też bardzo szybkie i one nie, to, nie są do końca wdrożone. Na to C N N zwraca uwagę, bo tam pojawiły się chociażby mm, też polityka dotycząca nienawistnych zachowań. To, to, tę Meta bardzo szybko zaczęła mm, weryfikować. To jest, to nam mówi o tym, że ta zmiana, której no, nie widzieliśmy prawie od pewnie dekady, mm, ona nie była do końca przemyślana, ona rzeczywiście była w pełni zależna od tego, kto obejmie Biały Dom.
Ja myślę, że w przypadku Big Techu w takim formacie jak koncern Meta, czy koncern X, czy każdy inny duży, nie możemy do końca mówić o jakiejkolwiek pewności. To są jedne wielkie beta testy.
W których al-, albo się okazuje tak, albo się okazuje inaczej. Zmiany nawykowe, szczególnie mainstreamu, wymagają czasu, ogromnych pokładów czasu i stopniowego wdrażania zmiany po to, żeby ona zadziałała tak, jak chce tego inicjator. Tutaj e, poruszyła Pani temat serwisu X, w którym widzimy jasno, że od intencji i nastroju wręcz jednej osoby, C E O, czyli Elona Muska, zależy bardzo wiele i zależy, jak będą postępowały miliony użytkowników na świecie. To jest ogromna odpowiedzialność. Pytanie, czy włodarze big techów i social mediów ją właściwie rozumieją. Ja mam swoje obawy w tym kierunku.
Myślimy tutaj o takich długoterminowych scenariuszach. Ja się zastanawiam nad tym najistotniejszym czynnikiem, czyli czynnikiem ludzkim, to znaczy jak my, już abstrahując od tego, jak będziemy to wykorzystywać, czy będziemy siedzieć tam dłużej, jak to może wpłynąć na nas jako na społeczeństwo, na nas jako na pojedynczych użytkowników, którzy na co dzień scrollują.
Przede wszystkim na pewno opadnie taka zbiorowa pewność siebie i poczucie bezpieczeństwa. Big Tech wykorzystuje bardzo sprytny psychologiczny mechanizm, czyli my wam dajemy drugi wirtualny dom, ale wy też jesteście odpowiedzialni za jego czystość. To jest moim zdaniem postawienie sprawy bardzo nie fair, dlatego że od usługodawcy zależy czystość tego serwisu, to on projektuje, wdraża i co najwyżej może poprosić użytkowników o pomoc w tym, żeby pomogli, zgłaszali na przykład naruszenia, ale nie żeby ferowali wyroki. Użytkownicy to nie są sędziowie. Jeżeli zaburzymy te proporcje w takiej skali, w jakiej są media społecznościowe, bez których większość świata zachodniego żyć dzisiaj nie może, to może dojść do bardzo nieciekawych okoliczności, w tym buntów, które nawet poza internet są w stanie wyjść na ulicę. Historia już nieraz nam to pokazywała. Wystarczyło wyłączenie Facebooka, tu przypominam dziesięć lat temu, na dłużej niż dziesięć minut, żeby rozpętać masową histerię. Więc konsekwencje daleko idących zmian mogą być również daleko idące. I problem, kto tutaj weźmie za to odpowiedzialność, dlatego że odpowiedzialność gdzieś finalnie również będzie musiała spoczywać. Nie rozumiem i nie jestem za wariantem, dlaczego ma spoczywać na użytkownikach, tylko dlatego, że kreują treści i napędzają ten biznes. To jest postawienie sprawy moim zdaniem nie fair.
Dopytam jeszcze na koniec o takie błyski tych zmian, bo Meta przekonuje, że skupi się na sprawdzaniu naruszeń prawa wielkiej wagi, czyli terroryzmie, wykorzystywaniu narkotykom, oszustwom, przekrętom. Pytanie, czy rzeczywiście jest to przekierowanie aktywności, czy naprawdę za tym nic więcej nie stoi?
Meta nie może przede wszystkim jako koncern z globalną odpowiedzialnością zapominać, że to nie jest kwestia ich wolnej woli, tak zwanego widzimisię, tylko to jest po prostu ich obowiązek. Jeżeli mówimy o tak skrajnych sytuacjach jak terroryzm, to oni są w obowiązku reagować to natychmiast, nie oczekując na reakcję użytkowników. Tutaj musimy rozdzielić kwestie związane z codziennymi naruszeniami, czyli kradzieżą zdjęć, czy mm, naruszeniami generowanymi na przykład przez sztuczną inteligencję, generatywną sztuczną inteligencję. One mogą być mniejszego kalibru dla masy, ale będą ogromnego kalibru dla pojedynczego użytkownika. Pytanie, co wtedy? Kiedy grupa, która ma inne poglądy i przekonania, jest przeciw.
I co wtedy, o tym na pewno będziemy jeszcze mieli, mam nadzieję, okazję rozmawiać w studiu. Mikołaj Nowak, ekspert do spraw nowych mediów, był gościem Oka na Świat. Bardzo dziękuję za to spotkanie.
Bardzo dziękuję.
A teraz Los Angeles w ogniu. Gigantyczne pożary, które widać już z kosmosu, trawią całe hrabstwo i pustoszą dzielnice miasta. Co najmniej dwie osoby zginęły, a dziesiątki tysięcy ewakuowano. Wszyscy są teraz na łasce wiatru, mówią strażacy, którzy próbują opanować żywioł. Pięć boisk futbolowych na minutę. Z taką prędkością ogień trawi dzielnicę Los Angeles i rejon słynnych nadmorskich miast Santa Monica i Malibu, pełnych prestiżowych rezydencji. Do ewakuacji zostało zmuszonych kilkadziesiąt tysięcy mieszkańców. Wielu na zakorkowanych ulicach porzucało auta i uciekało pieszo. Ogień zajął już ponad tysiąc hektarów. Akcję gaśniczą utrudnia silny wiatr, którego prędkość miejscami dochodzi do stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. W wielu miejscach w Los Angeles i okolicach brakuje prądu i wody. A teraz przenosimy się do zachodniej Afryki, bo Ghana, która jest największym producentem złota na kontynencie i drugim co do wielkości światowej produkcji kakao, zmaga się z gospodarczym kryzysem. A to będzie wyzwanie dla świeżo zaprzysiężonych władz kraju. Na stanowisku wiceprezydentki jest pierwsza kobieta. Prezydent do władzy powrócił po latach. Szczegóły przedstawi Patrycja Cieślak.
Rosnąca inflacja i bezrobocie to węzeł gordyjski afrykańskiego tygrysa, za jaki uchodzi Ghana.
Nikt nie kupi sukienki za czternaście dolarów, bo to za drogo, a przecież to żadne pieniądze. Niech rząd zrobi coś z podatkami.
Najbardziej poszkodowani są młodzi Ganijczycy. Wielu z nich wyjeżdża za granicę, bo nie ma dla nich pracy. A jak mamy bez nich rozwijać nasz kraj?
Rozwiązaniem ma być twardy reset i to już w ciągu pierwszych stu dwudziestu dni. To obietnica nowego prezydenta, w którą uwierzyło ponad pięćdziesiąt sześć procent Ganijczyków uprawnionych do głosowania.
Odbudujemy i ustabilizujemy gospodarkę. Wesprzemy też inwestycje. Ghana znowu otworzy się na biznes.
Żeby odrodzić się jak Feniks z popiołów, potrzebne są nowe miejsca pracy dla blisko sześciuset tysięcy obywateli, a także wytoczenie wojny górnikom nielegalnie wydobywającym złoto. To oni wpływają na zanieczyszczenie rzek i gleb, a w konsekwencji wyniszczają plantacje kakao, którego Ghana jest drugim na świecie producentem.
Ten, kto wygra, musi podnieść ceny kakao. Jego uprawa to ciężka praca. Powinni nas wesprzeć, na przykład dając nam pieniądze na nawóz czy narzędzia. Nie ma Ghany bez kakao.
Mimo kryzysu gospodarczego Ghana mogłaby uchodzić za oazę spokoju w Afryce. W tym kraju funkcjonuje całkiem stabilna demokracja, w której przestrzegana jest wolność wyborów. A w przeciwieństwie do sąsiadujących z nią państw, na terenie których toczą się wojny domowe, od dwóch dekad nie doszło tu do konfliktu zbrojnego. Wytoczono za to batalię społeczności L G B T Q plus. Na podpis prezydenta Ghany czeka najsurowszy na czarnym kontynencie projekt ustawy kryminalizujący prawa gejów, lesbijek, osób biseksualnych, transpłciowych i queerowych.
Zdejmę okulary i coś ci pokażę. W dzisiejszych czasach musisz bardzo na siebie uważać. To dopiero początek. W Ghanie nie ma dla nas przyszłości.
Islam patrzy na ich zachowanie jako obrzydliwe, naganne, odrażające i zakazane. Mamy na to słowo haram.
Ostatnie słowo będzie należeć do nowego prezydenta. John Dramani Mahama dostał właściwie drugą szansę na ganijskiej scenie politycznej. Wraca na fotel głowy państwa po ośmiu latach, mimo że pierwsza kadencja nie była udana z powodu przerw w dostawach prądu i licznych skandali korupcyjnych. Na razie jego priorytetem wydaje się udowodnienie, że potrafi zaciskać pasa własnego gabinetu.
O tym, co w Ghanie już teraz z naszym gościem, doktor Nagmeldin Karmala Gajbala, politolog, ekonomista, Uniwersytet Warszawski. Dobry wieczór, panie doktorze. Zastanawiam się, czy prezydent Mahama sprosta oczekiwaniom wyborców.
Dobry wieczór pani, dobry wieczór państwo. Na pewno jest, Ghana będzie, będzie miało problemy, zwłaszcza to problemy ekonomiczne, ale prezydent, jak opisywał, tak jak tutaj widzieliśmy w raporcie, że on będzie po prostu starał się, żeby rozwiązywać problemy ekonomiczne, które są duże, bo inflacja w dwa tysiące dwudziestym drugim była pięćdziesiąt procent, zmniejszyła faktycznie dwadzieścia trzy procent, ale nadal jest, są problemy związane z korupcją, dużych takich problemów ekonomicznych i tak dalej, zwłaszcza problemy związane z Międzynarodowym Funduszem Walutowego. Ghana nie mogła po prostu powiązywać się z, ze swoim zobowiązaniem wobec funduszu, Międzynarodowego Funduszu Walutowego.
Mahama mówi, że będzie starał się ten dialog z Międzynarodowym Funduszem Walutowym prowadzić, ale dużo łatwiej jest mówić, dużo trudniej jest to mm, zrobić. Jak poważny jest ten kryzys gospodarczy, o którym mówimy?
To znaczy, tutaj jest, jeżeli porównujemy Ghanę z innymi krajami afrykańskimi w regionie, gospodarka i ekonomia Ghany jest bardziej stabilna niż innymi krajami sąsiadującymi z Ghanem. Ghana to jest stabilna demokracja, tak jak tutaj jest, słyszeliśmy. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku cały czas jest w stanie, mamy demokrację, mamy zmiany i tak dalej. To jest po pierwsze. To jest bardzo ważny element tutaj, jest demokracja stabilna w tym kraju, dlatego ona może być przykładem dla innych państw. Stabilna demokracja tak naprawdę tutaj jest bardzo ważny element tutaj w tej stabilności demokratycznej w, subsaha- w krajach subsahary Afryki, e, subsahary Afryki. Bo pierwsze, to jest, e, to jest e, wybory, które się odbywały e, w wolnych wyborach, które się odbywały, że e, prezydent, e, rządujący prezydent e, tylko dwa razy e, ubiegał się o urząd prezydenta. To jest,
To on już niejako zna te problemy, bo już tę jedną kadencję ma za sobą. Pytanie, gdzie będzie tego wzrostu gospodarczego szukał? Mówi się tutaj o, o rolnictwie, no bo tak jak słyszeliśmy, mamy tutaj no, dużego producenta kakao, złota, jakby takiego liderującego na kontynencie, a mimo wszystko trudno jest tę gospodarkę wcielić w ruch.
to znaczy ja powiem tak, jest tak, to jest trudne, to nie jest łatwe. Ghana jest największym krajem produkującym złoto i drugi największy kraj produkujący kakao. I teraz jest, mamy demokrację, mamy stabilne państwo, natomiast brakuje inwestycji, bardziej inwestycji. Jak tutaj jest bardziej, najbardziej inwestujący w Ghanę to jest Chiny. Prezydent Chin wysyłał swoje specjalny wysłannik do Ghany dla uroczystości e, sprzężenia pre, nowego prezydenta. Tak więc e, Ghana musi szukać na przykład e, inwestycji albo poza granicami kraju, zwłaszcza z krajami europejskimi, ale ja nie widzę tutaj jest perspektywa z krajów europejskich, które mogą na przykład inwestować w Ghanę, dlatego że patrzą na sytuację w regionie, tak jak tutaj widzieliśmy w raporcie, że niechęć firm albo krajów zachodnich, żeby inwestować w krajami takimi jak Ghana albo krajach w, w subsahary afrykańskiej.
Poza granicami. Mhm. Jest wciąż, wciąż nie jest duże. Dopytam na koniec, panie doktorze, jak długi będzie ten proces walki o gospodarkę w Ganie? Mówi się o tym, że to może być nawet perspektywa piętnastoletnia.
Może być piętnastoletnia, może być więcej, ale ja cały czas podkreślam, że Ghana w porównaniu do innych krajów afrykańskich, gdzie nie ma wojny domowej, nie toczy się wojna domowa, mniej korupcja niż w innych krajach, jest perspektywa dla Ghany, jest szansa, żeby ona po prostu, ta sytuacja ekonomiczna się zmieniła najlepsze. I tak jest Ghana w, w, obok R B A, czy, czy, czy Nigeria, czy innych krajów sąsiadujących, ona jest i w takiej, i w lepszej sytuacji ekonomicznej niż inne.
I stabilniej, stabilnej politycznie.
I stabilnej, nie ma wojny i tak dalej. Tak naprawdę tutaj jest życie społeczności gańskiej, lepszej przyszłości i tak dalej. Tak więc tak.
Jesteśmy pierwszy dzień po zaprzysiężeniu. Na pewno będziemy obserwować decyzję władz Ghany.
Myślę, że będzie dobrze.
Doktor Karmala Gajbala był naszym gościem, gościem Okna na Świat. Bardzo dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Rośnie liczba egzekucji w Iranie, alarmuje Organizacja Narodów Zjednoczonych. Tylko w ubiegłym roku na karę śmierci skazano dziewięćset osób. A o szczegóły zapytam naszego kolejnego gościa, Marcin Krzyżanowski z Uniwersytetu Jagiellońskiego, były dyplomata w Iranie. Dobry wieczór.
Dobry wieczór pani, dobry wieczór państwu.
Wyroki wykonywano na dysydentach, na uczestnikach protestów, no ale też nie tylko. Jak przebiegają same procesy?
Co do procesów, w szczególności zachodnia społeczność prawnicza ma sporo zastrzeżeń. Sami Irańczycy, strona rządowa oczywiście broni swojego stanowiska i podkreśla, że przytłaczająca większość wykonanych w Iranie wyroków śmierci to wyroki śmierci za przestępstwa związane z przemytem narkotyków albo terroryzmem. Niestety trzeba przyznać, że część z tych osób, które zostały stracone w Iranie, to również dysydenci i uczestnicy protestów, w szczególności protestów po śmierci Mahsy Amini, które odbywały się na przełomie dwudziestego drugiego i dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Jaką perspektywę na wstrzymanie tych wyroków mamy? No bo wiemy, że no takich, takich nie widzieliśmy tak naprawdę od wielu lat, nawet bodaj dziesięciu. Czy jest w ogóle szansa na to, że te, by takie kary śmierci zostały zniesione?
Na chwilę obecną nie ma na to absolutnie żadnych szans. Irański wymiar sprawiedliwości stoi na stanowisku, że w, w, mówiącym, że kara śmierci jest jak najbardziej dopuszczalna, chociażby, chociażby przez Koran, więc tutaj irański wymiar sprawiedliwości bardzo często właśnie podpiera się argumentacją religijną. Do tego należy dodać bardzo niestabilną sytuację na pograniczu irańsko-pakistańskim, ciągłe zagrożenie terrorystyczne ze strony separatystów beludżyjskich, często zresztą powiązanych z gangami przemytników narkotyków. Iran stoi na stanowisku mówiącym, że kara śmierci jest, jest metodą, która pozwala chronić irańskie społeczeństwo przed chaosem.
Czy jakieś działania społeczności międzynarodowej mają tutaj e, sens, mają tutaj e, moc? Bo wiemy, że Amnesty International rzeczywiście weryfikuje i analizuje każdy taki przypadek, ale pytanie, czy w ogóle jakkolwiek ingerowanie w państwowość irańską w walce o te prawa człowieka jest możliwe?
Jest to w, może nie tyle, w, nie tyle niemożliwe, co raczej bezcelowe. Iran na każdym kroku podkreśla swoją niezależność, podkreśla swoją samorządność, podkreśla to, że polityka irańska jest obliczona nie na zadowalanie społeczności zachodniej, ale na dobrostan społeczeństwa irańskiego i w, z żelazną konsekwencją tej argumentacji rząd irański się trzyma, więc obawiam się, że wyjąwszy pewne dyplomatyczne, nawet nie tyle naciski, co targi w przypadku bardzo konkretnych, pojedynczych przypadków osób skazanych na śmierć lub zagrożonych skazaniem na śmierć, to poza tym będzie wszelkie naciski, wszelkie akcje protestacyjne będą bezcelowe.
Myślę o tym dlatego, że nowe władze Iranu mówiły o tym, że na świat się będą otwierać, stąd pytanie, czy ten głos będą słyszeć i pytanie, na ile też to społeczeństwo irańskie ma takie same refleksje dotyczące właśnie tej lepszej ochrony i opieki.
Irańskie społeczeństwo jest bardzo podzielone, zarówno jeśli chodzi o poglądy na temat kary śmierci, jak i stosunku do rządu Islamskiej Republiki i Islamskiej Republiki jako takiej. Więc w zależności od tego, kogo zapytamy i gdzie zapytamy, opinie będą skrajnie różne, od zdecydowanie potępiających karę śmierci po gorący zapał dla jej wykonywania.
I tu postawię kropkę, chociaż tę dyskusję powinniśmy kontynuować. Marcin Krzyżanowski, Uniwersytet Jagielloński, był gościem Oka na Świat.
Dobranoc.
Skrajna prawica we Francji, rozdarta po śmierci ojca założyciela Jean-Marie Le Pena, który zmarł w wieku dziewięćdziesięciu sześciu lat. Polityk przez dekady torował polityczną drogę dla ksenofobii, a jego radykalne poglądy zaczęły odrzucać nawet najbliższe otoczenie. Dziś partią pod nową nazwą kieruje jego polityczna spadkobierczyni Marine Le Pen, która o śmierci ojca dowiedziała się z mediów. Pogrzeb zaplanowano na najbliższą sobotę.
Jean-Marie Le Pen. Z jednej strony autor wielu skandalicznych, skrajnie rasistowskich i ksenofobicznych wypowiedzi, którego śmierć wyciągnęła Paryżan na ulicę z otwartym szampanem.
Świętujemy śmierć kogoś, kto promował neonazistowskie idee we Francji i na całym świecie.
Z drugiej niewątpliwie ważna postać francuskiej polityki, symbol skrajnej prawicy we Francji, ale nawet w partii, którą sam założył, a którą dzisiaj znamy jako Zjednoczenie Narodowe, budzi, delikatnie mówiąc, mieszane uczucia. Dla jednych pozostaje ikoną, dla innych jest częścią problematycznej spuścizny partyjnej, rasizmu i nazywania nazistowskich komór gazowych niewiele znaczącym szczegółem drugiej wojny światowej.
C'est un homme qui arrivait à organiser l'extrême droite française, qui était très particulière, divisée en groupuscules, impuissante.
To człowiek, któremu udało się zorganizować francuską skrajną prawicę z bezsilnej i podzielonej małej grupy.
Lui commence à militer en mille neuf cent quarante-huit et s'arrête en deux mille quinze, et il est arrivé à prendre un champ politique qui n'était que des
Udało mu się przekształcić pole polityczne, które było ruiną, w jedną z wiodących francuskich sił politycznych.
Hołd zmarłemu ojcu oddała córka Marine Le Pen, obecnie szefowa Zjednoczenia Narodowego. Także ona wyraziła ambiwalentny stosunek do Jean-Marie Le Pen. Podkreśliła, że opłakuje ojca, którego bardzo szanowała, ale otwarcie odcięła się od jego radykalnych poglądów.
W dzisiejszym wydaniu Oka na Świat to już wszystko. Jutro o dwudziestej drugiej dwadzieścia pięć spotka się z Państwem Paweł Zieliński, a ja życzę spokojnego wieczoru i do zobaczenia.